Dobry wieczór, Paweł Bednarz, Fundacja imienia Dobrego Pasterza. czwarty czwarty dwa tysiące dwudziesty rok. Zobaczcie sobie Państwo kawałeczek wywiadu z panem Ronaldem Bernard, bankierem. Z tego co się orientuję, człowiek już nie żyje. Cały materiał będzie w opisie do filmu.
Toen werd ik dus uitgenodigd, daarom vertel ik dit ook, om mee te gaan doen aan offers in het buitenland. Dat was het breekpunt. Kinderen.
Oké. Dat werd je gevraagd.
Ja, ik kon het niet.
Wil je even stoppen?
En toen...
Wil je even stoppen trouwens? Of...
Nee.
Oké.
En toen begon ik langzaamaan eigenlijk in te storten. Ik had zelf als kind nogal wat meegemaakt. En dat raakte mij zo. Alles ging op.
I wszystko nagle się zmieniło. Każdy ma swoją granicę wytrzymałości, wytrzymałości podłości, na podłość, którą może zrobić w zamian za korzyści majątkowe, różne korzyści. Ten człowiek swojej granicy nie przekroczył. No, zobaczcie sobie Państwo cały ten materiał, trzydzieści osiem minut, wywiad z tym człowiekiem. Z tego co wiem, już nie żyje. Zresztą bardzo wiele osób, które się wypowiadało odnośnie pedofilii w Stanach Zjednoczonych, dość sławnych osób, nie żyje. Ale tutaj chciałem Państwu zaprezentować jeszcze jednego człowieka. To jest Mel Gibson. Aktora bardzo lubię i on od pewnego czasu tworzy poza studio Hollywood. Co on powiedział? To poszło w telewizji Republika w dwa tysiące siedemnastym roku. Przez inne media zostało przemilczane i w zasadzie tak bez echa się odbiło.
Filmowej.
Każdego roku wykorzystują ogromną liczbę dzieci. Ich duchowe przekonania nastawiają się na zbieranie energii od tych dzieci. Ucztują na tym materiale i na tym się rozwijają. Co mam na myśli? To nie jest żadna artystyczna abstrakcja. Oni zabierają krew dzieci, jedzą ich ciała. Wierzą, że to daje im siłę życiową. Jeśli dziecko cierpiało w ciele i w psychice przed śmiercią, to oni wierzą, że to daje im dodatkową siłę życiową.
Według aktora proceder uprawiany w Hollywood to mroczna, wielowymiarowa sztuka i praktyka okultystyczna wykorzystywana przez tajne stowarzyszenia w ciągu ostatnich kilkuset lat do programowania społecznego i kontroli umysłu, podniesiona do zenitu w naszej epoce, szczególnie przez hollywoodzką fabrykę snów.
No i dokładnie tak jest. Są to mordy rytualne, mordy satanistyczne.
w które są zamieszane największe elity, czy osoby z elit na całym świecie. Myślę, że oczywiście mówiąc elity, mam taki duży cudzysłów. A co się dzieje na polskiej scenie medialno-artystycznej? O, pan Roman Polański. Człowiek, który zrobił to w Stanach Zjednoczonych będąc. Nie wahał się zgwałcić trzynastolatki. I mało tego, to, że on to zrobił, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest, jak środowisko artystyczne, polityczne, medialne, jak bardzo wstawiło się za panem Romanem Polańskim, żeby Polska nie wydawała tego człowieka do Stanów Zjednoczonych. Jak to? Jaki był powód, jaki jest powód, że ten człowiek ma być bezkarny? Gwałcił dziecko. Jedyną, jedynym szczęściem pana Polańskiego jest to, że na przykład nie było to moje dziecko, bo w takim wypadku, gdyby trafił na mnie, sam wymierzyłbym sprawiedliwość, nie czekając na sprawiedliwość Bożą. A nie wiem, czy Państwo pamiętacie, kiedyś była taka sprawa yy, pana, o, pana Wojtka Fibaka i pana Roberta De Niro, którzy urządzali sobie schadzki w willi pana Fibaka. Można to w internecie znaleźć. Rozpisywały się o tym swego czasu media. Ci ludzie są, oni nie mają honoru, nie mają uczuć wyższych. No to to jest zastanawiające. Przynajmniej dla mnie. A co Państwo powiecie, jeżeli chodzi o sprawę otwarcia tunelu Gottharda? To możecie Państwo sobie w internecie znaleźć. Tam była taka cała oprawa artystyczna zrobiona. Bardzo... No to był w zasadzie spektakl satanistyczny. To, co tam, to, co tam można zobaczyć, to, to jest przerażające. Sataniści na świecie komunikują się przede wszystkim poprzez symbole. Uważam, że to, co się dzieje w tej chwili na świecie, jeżeli chodzi o epidemię, jest to przede wszystkim dopust Boży na sto procent. Pan Bóg na to wydał zgodę, bo tak daleko, jak zabrnęliśmy w tym świecie, niszcząc siebie nawzajem, to małe piwo. Ale zabijając, mordując dzieci, zobaczcie. Cała afera Pizzagate To jest przede wszystkim Stany Zjednoczone, no i potem wychodzi na pozostałe kraje na świecie, czyli Kanada, Australia. A co jeżeli chodzi o to dziecko? To jest Angela. Angela za kilka miesięcy skończy osiemnaście lat. W wieku szesnastu lat poprosiła mnie o pomoc, bo miała wyjechać do Stanów Zjednoczonych, miała być adoptowana wbrew jej woli z rozdzieleniem rodzeństwa. Za to, że tą dziewczynkę udało się uratować, bo udało się ją uratować, Angela jest w Polsce. Polski wymiar sprawiedliwości zafundował mi dwie sprawy. Jedna sprawa karna z powództwa cywilnego w sądzie, to jest Ośrodek Diakonii i Edukacji z Wrocławia, to jest, mieści się na ulicy księdza Martina Lutra. Zafundował mi sprawę o zniesławienie, a druga sprawa, ta pierwsza jest z powództwa cywilnego, to prokuratura we Wrocławiu zafundowała mi sprawę, że udostępniłem materiały, jak opiekun prawny Angeli, jak również psycholog z Dolnośląskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przez czterdzieści minut w zasadzie napastowali, molestowali słownie dziewczynę, żeby podbierali ją, żeby wydała zgodę na adopcję zagraniczną do Stanów Zjednoczonych. szesnaście lat. Dziewczyna nie chciała. W tej chwili Angela ma się dobrze, żyje, jest radosna, uśmiechnięta i jakoś sobie w życiu radzi. Za chwileczkę będzie miała osiemnaście lat i będą mogli ją cmoknąć w czubek palca u stopy. Zobaczcie sobie Państwo.
Kolejne dziecko, które ma wyjechać do adopcji zagranicznej do Stanów Zjednoczonych z rozdzieleniem rodzeństwa, od pewnego czasu staram się tej dziewczynce pomóc, uniemożliwić tę adopcję, ale proszę Państwa, to dziecko prawdopodobnie wyjedzie do Stanów, pomimo iż napisało oświadczenie w mojej obecności i w obecności notariusza, że nie wyraża zgody na wyjazd zagraniczny. Dla bezpieczeństwa dziewczynki, nastolatki, dane jej zamykamy. I teraz tak, prosimy bardzo serdecznie wszystkie media i jakichś redaktorów, którzy mogą tą sprawę nagłośnić, żeby zajęli się tematem. Kontakt do dziewczynki przeze mnie. Czy chciałabyś, żeby ktoś z mediów z tobą się skontaktował? Chciałabyś opowiedzieć swoją historię? Umówiliśmy się, że nie będzie mówiła, żeby ją po głosie nie poznać, tylko będzie kiwała głową, przytaknęła, że tak. Także proszę Państwa, jeżeli pomożemy tej dziewczynce wyjechać za granicę, czy pomożemy jej zostać w Polsce i ustabilizować się, ustatkować i wejść w dorosłe życie? Osobiście, jeżeli to dziecko zostanie w Polsce, to gwarantuję, że zrobię wszystko, żeby pomóc jej w start w dorosłe życie. Niedużo jej brakuje do pełnoletności. Oświadczyła, że nie chce wyjeżdżać do Stanów Zjednoczonych, a mimo to zostaje nagabywana, zastraszana przez yy, Przez osoby, które pracują w ośrodku, przez jej opiekuna prawnego, przez dyrekcję ośrodka, że jeżeli nie wyjedzie za granicę, jeżeli się nie zgodzi, to zostanie zamknięta na stałe w ośrodku zamkniętym. Proszę, udostępniajcie ten materiał i taki gorący mój apel, żeby nie ma redaktora w Polsce, który chciałby o tym napisać, który chciałby z dziewczynką zrobić wywiad, który
Nie znalazł się redaktor.
chciałby uwiarygodnić sprawę i pomóc dziecku. Jeżeli jest, to telefon pięćset piętnaście siedemset pięćdziesiąt jeden zero siedemdziesiąt siedem. Czy prosimy ludzi o pomoc i żeby udostępniali ten materiał, żeby ci pomogli nagłośnić sprawę? Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Niestety nie znalazł się nikt. Była u mnie pani z panem z Super Expressu. Yy, przedstawiałem jej również inne nagrania, które były niepublikowane z Angelą. Pozgrywała sobie wszystko. Następnie była decyzja, że niestety, ale redakcja nie wyraziła zgody na publikację materiału. Pani Jaworowicz również otrzymała to, otrzymali to politycy, otrzymał to Fakt, Super Express, a może pani Ciuś z Faktu, która mi tak ładnie dupę obrobiła, że zamiast pomagać dzieciom, szkodzę dzieciom, tak? Może ona by się tym zajęła, zresztą straszyli mnie pozwami. No to w ogóle wszystko śmiesznie wygląda. Ja chciałem Państwu y, bardzo serdecznie podziękować za, za to, że kanał Fundacji przekroczył cztery tysiące subskrypcji. Bardzo dziękuję. Dzięki temu ta informacja może w końcu trafi na podatny grunt do osób, które będą chciały pomóc dzieciom, pomóc sprawie i pomóżmy wtedy wspólnie, będziemy mieli możliwość pomocy dzieciom na całym świecie, bo jeżeli ta sprawa gdzieś by buchnęła w Polsce, to odbije się jakimś echem również w innych krajach, będzie pomoc dla tych dzieci. Dziękuję serdecznie za to i bardzo się cieszę, QAnon, za to, że tą sprawę nagłaśnia. Zrobił się dość pokaźny, jak w porównaniu z poprzednimi miesiącami, dość pokaźny raban w internecie. Oczywiście do tej chwili w dalszym ciągu osoby najbardziej zainteresowane, które mają najwięcej, kilkaset subskrypcji, które powinny być zainteresowane upublicznieniem tych, tego tematu, nie poruszają go, tylko Państwo możecie to spowodować, czy ktoś inny oprócz mnie i jeszcze kilku, naprawdę kilku nielicznych youtuberów będzie tą sprawę gdzieś nagłaśniał. Ale to wszystko zależy od Państwa. Generalnie y, wykorzystajmy ten czas.
Zbliża się Wielki Tydzień, jutro Niedziela Palmowa. Mamy dużo czasu, że, żeby pomóc sprawie, nagłaśniając ją w internecie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Dziękuję za modlitwę i bardzo proszę o modlitwę, żebym do końca odczytał wolę Pana Boga co do mojej osoby w tej sprawie, żebym Jego stawiał na pierwszym miejscu, a ja był w cieniu. I proszę Was, dziękuję za telefony i proszę Państwa, żebyście mnie nie gloryfikowali, bo to nie pomaga mi, bo mm, łechce moje ego, a tutaj trzeba być bardziej pokornym, żebym nie popadł w zadufanie, w dumę, bo duma kroczy przed upadkiem. Szkoda, że media narodowe nie chcą się tematem zająć, że w zasadzie nikt z tych takich osób, które naprawdę są zobowiązane do tego, żeby tą sprawę nagłaśniać, nic o tym nie mówią. W takim razie na pewno nie pozdrawiam pana Wojtka Fibaka, na pewno nie pozdrawiam pana Polańskiego Romana. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają otwarte serca. Mamy po raz kolejny szansę, żeby tym dzieciom pomóc. Jestem przekonany o tym, to jest moje osobiste przekonanie, że to, że Pan Bóg dopuścił to, co się, do epidemii, do tego, co się dzieje na świecie, jest poniekąd spowodowane, a może przede wszystkim spowodowane tym, co robimy i jak traktujemy dzieci. Dzieci nie wolno zabijać, nie wolno gwałcić. Dzieci nie wolno składać na ofiarach rytualnych.
Z każdym, z każdym, z Dudą, z Szydło, co i nic! Każda adopcja zagraniczna łamie konstytucję, Kartę Praw Dziecka i Człowieka.
Proszę Państwa, to, to poleciało we wszystkich telewizjach, bo to były na żywo, w T V N-ie, we wszystkich.
Proszę
Na tej sali była cała śmietana prawnicza z całej Polski. Najważniejsi ludzie, najbardziej wpływowi. I wszyscy schowali głowę w piasek. Nikt nie podjął tematu.
zarządzić przerwę! Polskie dzieci tracą życie, a wy co siedzicie? Gdzie jest wasze sumienie?
Dzieci tracą życie, tak? Trafiają do burdeli, do pedofilii. Czemu pan nie zawiadomi Rzecznika Praw Dziecka, żeby wstrzymał to, zmieńcie to prawo?
Się pan ode mnie odpierdolić w końcu. Proszę pana, błagam.
Działajmy, działajmy, bo czas jest bliski, a każda chwila to jest życie, kolejne życie kolejnych dzieci. I pamiętajcie Państwo, że nie ma w życiu przypadków. Samo to, że dostaliście informację o tym procederze, że do Was dotarła, myślę, że w jakiś sposób stawia Państwa w pozycji osób, które coś powinny zrobić. Każdy w tej sprawie może zrobić. Dziękuję za wszelkie wsparcie. Paweł Bednarz, Fundacja imienia Dobrego Pasterza.